Cześć, ja nazywam się Patryk Topoliński, to jest kanał Język w Rok i ja wierzę, że nauka języków może być przyjemnością. Sam mówię w dziewięciu językach w tym roku w wyzwaniu Język w Rok dwa tysiące dwadzieścia. Pokazuję Wam krok po kroku, kroczek po kroczku, jak nauczyć się nowego języka od zera do płynności. Ja uczę się języka niemieckiego. O tym, jakich wy uczycie się języków, opowiedzieliście mi w poprzednim filmie, w komentarzach, gdzie w ogóle bardzo Wam dziękuję za niesamowity odbiór tego pierwszego filmu z tegorocznego wyzwania. I dziś porozmawiamy sobie o bardzo ważnej kwestii, którą już częściowo poruszałem na tym kanale. Nawet pierwszy film na tym kanale dotyczył właśnie tej kwestii, a jest nią motywacja, czy może właśnie samodyscyplina, czy może właśnie odpowiedź po prostu na pytanie, jak uczyć się wytrwale i jak sprawić, żebyśmy w tym wyzwaniu wytrwali, żebyście wy w tym wyzwaniu wytrwali w dwa tysiące dwudziestym roku, tak jak ja wytrwałem w dwa tysiące dziewiętnastym z językiem greckim, którego się nauczyłem właśnie ucząc się codziennie. I uwierzcie mi, nie chodziło tylko o motywację. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to teraz jest dobry moment, żeby kliknąć subskrybuj, dzwoneczek, a ja już wracam do mówienia rzeczy merytorycznych. Oprócz tego bardzo ciekawie się składa, bo akurat dziś jest taki dzień, gdzie jestem zmęczony i absolutnie nie mam ani trochę motywacji do nagrania tego odcinka, a mimo to założyłem sobie, że w niedzielę wieczorem ma być odcinek na ten temat, więc jest w niedzielę wieczorem odcinek na ten temat. No i właśnie, motywacji nie było, a odcinek jest, więc tak jakby wychodzi na to, że nie chodzi o samą motywację i że jak ktoś się poddaje, jeśli mówi, no nie miałem motywacji, no to trochę to trąci wymówką. E, no właśnie. Poza tym bardzo wiele osób zobaczyło filmy moje na finał wyzwania dwa tysiące dziewiętnastego, w którym to mówię po grecku, jestem w Atenach, rozmawiam po grecku, udzielam wywiadu po grecku, a dużo mniej osób, dużo mniej wyświetleń mają filmy z połowy na przykład wyzwania, kiedy jest tytuł Jak pokonałem kryzys w nauce greckiego. Bo to nie jest tak, że ta nauka greckiego była dla mnie jakaś niesamowicie łatwa. To był bardzo ciężki kawałek chleba z wieloma kryzysami po drodze, które musiałem pokonywać i dlatego właśnie, że po drodze się nie poddałem, to później byłem w stanie nauczyć się greckiego do takiego poziomu, żeby takie, a nie inne filmy nagrać i żeby tak, a nie inaczej w nich wypaść. I tu przechodzimy do takiej trochę psychologicznej kwestii dotyczącej właśnie motywacji. Otóż natura motywacji jest taka, że raz ta motywacja jest, a raz tej motywacji nie ma. I jeśli będziemy się zdawać tylko na samą motywację, to tak naprawdę wówczas to poczucie kontroli jest nie u nas, a gdzieś na zewnątrz. Na zasadzie spadnie na mnie deszcz motywacji, więc się pouczę, a jak będzie susza motywacyjna, to się nie pouczę. No i kwestia jest taka, żeby właśnie wypracować z samym sobą poprzez samodyscyplinę coś takiego, że nawet jeśli nie ma tej motywacji z zewnątrz, która się rodzi poprzez pozytywne emocje, jakąś inspirację, tak jak teraz na początku wyzwania, Żeby nawet jeśli tego nie będzie, i tak się choć trochę pouczyć. Z kilku powodów. Po pierwsze, w takim podejściu poczucie kontroli jest po naszej stronie. To my mamy realnie nad tym kontrolę, a ponadto te motywacje w pewien sposób jesteśmy sobie w stanie wygenerować i to, uwaga, jest bardzo ciekawe, bo nawet czytelnicy mojej książki mówili: ej Patryk, ja teraz, kurczę, nie mam motywacji, a umiem ją sobie stworzyć. W jaki sposób? Otóż bez motywacji zaczynasz się uczyć, a wówczas dzieje się magia, bo wówczas mogą się pojawić pozytywne emocje i inspiracja właśnie i przez to motywacja, bo czytasz, coś cię zaintryguje, coś wiedziałeś, a już nie pamiętasz i chcesz sobie powtórzyć, tu coś się okazuje, że z tą aplikacją, czy z piosenką, czy z serialem bardzo fajnie się uczy i nagle się okazuje, że zamiast piętnastu minut nauki jest godzina. Jeszcze inna czytelniczka mojej książki, to jest cytat, <laughs> który niezwykle mi się podoba, więc go tutaj użyję, powiedziała, że jej wnioskiem na bazie tego, co przeczytała w rozdziale o motywacji w mojej książce, jest to: jeśli nie ma motywacji, to codziennie zrób obiad. A jeśli motywacja przyjdzie, wypraw prawdziwą ucztę. I myślę, że to jest idealne podsumowanie tego, co właśnie powiedziałem. Kolejną kwestią, która może pomóc w trudniejszych momentach, jest takie zapisane dlaczego. Oprócz tego, że warto mieć cel, to oczywiście też jest ważne, żeby cel był określony. Może już nie bawmy się w te całe formuły SMART i inne rzeczy związane z zarządzaniem, ale żeby mieć ten cel określony, mierzalny, żeby najważniejsze te kryteria takiego racjonalnego postawienia sobie ambitnego, ale realizowalnego celu spełniał, ale też bardzo ważną kwestią jest takie nasze dlaczego, czyli dlaczego ja się chcę nauczyć tego języka i najlepiej to sobie nawet zapisać gdzieś na kartce, nawet przykleić gdzieś w domu, na lodówce, gdziekolwiek, bo wtedy w trudniejszym momencie, kiedy pomyślimy sobie, a może ten hiszpański nie jest mi potrzebny, spojrzymy, dlaczego to ja zmotywowane, dlaczego to ja, które podjęło tę decyzję, chcę się nauczyć hiszpańskiego. I bardzo, bardzo, bardzo przydaje się zbudowanie nawyku nauki. Możesz sobie pomyśleć, ale jak to mam zbudować nawyk nauki, jak to w ogóle mogę zrobić? Bardzo w skrócie ci to powiem. Otóż wystarczy, że tak przynajmniej mówią badania, przez trzydzieści dni będziesz się uczyć codziennie. Nawet mało, ale codziennie, tak żeby nauka języka stała się integralną częścią twojego dnia. Nawet jeśli później w nauce języków nie będziesz się uczyć codziennie, warto mieć taki nawyk, że właśnie jak nie pouczysz się języka, to wtedy będziesz czuł, że coś jeszcze miałem do zrobienia. I wówczas taki nawyk pomaga nam, że nie musimy aż tak bardzo o tym myśleć, aż tak bardzo się wysilać, po prostu to, żeby znaleźć czas na naukę, jest dla nas po prostu naturalne. Jakiś czas temu taką kartę pracy, aby wyrobić sobie ten nawyk nauki, dla Was przygotowałem i można ją sobie pobrać. To jest jeden z dwóch plików, które dostaje się przy zapisie na newsletter na portalu językowa silka kropka p l, oprócz mini e-booka na temat całkowitego zanurzenia. Na późniejszym etapie, kiedy już mamy ten nawyk nauki wyrobiony, kiedy już jest dla nas naturalne, że nauka języków jest integralną częścią dnia, e, możemy przyjmować różne warianty tej metody. Na przykład bardzo ciekawą koncepcją jest zasada dwóch dni.
Czyli oznacza to, że mogę zgubić jeden dzień gdzieś po drodze, bo albo będę w podróży, albo coś będzie rodzinna sprawa, cokolwiek. Wówczas ok, jeden dzień akceptuję, ale żeby nie było więcej niż dwóch dni. I warto przerwę oczywiście, i warto sobie takie coś śledzić, obserwować na bieżąco, czy to w notatce, w telefonie, czy mieć właśnie krateczki, które od, odkreślam, jeśli pouczę się danego dnia nawet, nie wiem, choćby piętnaście minut. I teraz ktoś mógłby powiedzieć, ale jak to piętnaście minut dziennie, przecież to jest mało. Otóż wcale nie jest i dużo lepiej jest się uczyć codziennie, a nawet mniej, niż raz w tygodniu usiąść na cztery godziny. Po prostu tak działa nasz mózg, tak działa nasza pamięć. Więcej o tym opowiedziałem w filmie Jak się uczyć słówek. Należy też przy codziennej nauce pamiętać, że czasem rzeczywiście warto odpocząć, dać swojemu mózgowi wolne, nie wiem, na weekend, na dwa dni, czasem tydzień, ale też nie robić sobie tego jako wymówki i też, żeby ta przerwa nie była zbyt długa. Po prostu na początek raczej się uczyć codziennie, a później już mieć takie wyczucie, czy okej, czy ja potrzebuję teraz po przerwy, po prostu jestem zmęczony i rzeczywiście potrzebuję kilku dni przerwy od nauki języka, czy może to jest po prostu wymówka. Aby ułatwić sobie codzienną naukę, oprócz kwestii nawyku, bardzo ważne jest też to, aby uczyć się w sposób przyjemny, czyli dobrać sobie takie aplikacje, fiszki, książki, e, seriale, artykuły, które nas będą po prostu ciekawić i o tym napisałem już mnóstwo i w swojej książce, i w innych swoich filmach o tym opowiedziałem. I bardzo ważne jest też, aby zastosować mądrze metodę całkowitego zanurzenia, o której, tak jak mówiłem, opowiedziałem w mini e-booku, który jest dostępny przy zapisie na newsletter, a film na ten temat pojawi się już za tydzień. A zanim się pożegnamy, mam jeszcze dla Ciebie ogłoszenie. Dziś wystartowała sprzedaż pakietu startowego do wyzwania Język w Rok w językowym sklepie. I ten pakiet jest dostępny w dwóch wersjach. W wersji standardowej w takim pakiecie znajduje się e-book Językowa Siłka – Skuteczne metody nauki języków, w którym zawarłem całą swoją wiedzę i doświadczenie na bazie nauki dziewięciu języków. To jest mnóstwo, mnóstwo stron praktycznych wskazówek dla językowych samouków i nie tylko samouków. Oprócz tego w tym standardowym pakiecie jest również karta pracy Język w Rok, która przepracowana rzetelnie pozwoli Ci fantastycznie wejść właśnie w to wyzwanie Język w Rok i, i wytrwać również w tym wyzwaniu. Oprócz tego w pakiecie znajduje się też zestaw planerów, a także wideo nagranie dziewięćdziesięciominutowe, w którym tłumaczę krok po kroku, jak zaplanować idealnie naukę języków, jak stworzyć system nauki, który będzie idealnie dostosowany do Twoich potrzeb. I cały ten pakiet możesz kupić już teraz na stronie językowy sklep kropka p l. Jest też opcja zakupienia go w pakiecie takim, powiedzmy, premium. Wówczas w cenie jest również trening językowy ze mną, taka konsultacja że ja w sposób zindywidualizowany pomogę Ci zacząć tę naukę jak, jak najlepiej. Więc jeśli masz taką sytuację może trochę nietypową, a może po prostu chcesz zainwestować w to, żeby w tym roku naprawdę się tego języka nauczyć, to zachęcam do skorzystania również z tej opcji. Oczywiście liczba tych pakietów z treningiem jest ograniczona, a jeśli ktoś z Was już ma książkę Językowa Siłka, chciałby zakupić któryś z elementów tego pakietu samodzielnie, to też jest taka możliwość. Wystarczy wejść na stronie Językowy Sklep w zakładkę Język w Rok i tam te wszystkie rzeczy się znajdują. Ta oferta będzie ważna tylko do następnej niedzieli, ale warto zakupić ten zestaw już dzisiaj, już dziś zacząć się uczyć jeszcze efektywniej, jeszcze skuteczniej i wytrwać w tym wyzwaniu. Mam nadzieję też, że wiedza z dzisiejszego odcinka też Ci w tym pomoże. Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Skomentuj proszę, zostaw w sekcji komentarzy komentarz na temat tego, jak Ty się motywujesz do nauki języków, czy w tym roku, że możesz nam zadeklarować, że skorzystasz z tych metod, że rzeczywiście będziesz wytrwały, wytrwała i ta samodyscyplina przeważy nad chmurkami motywacji, które będą lub ich nie będzie, w zależności od tego, czy będą lub ich nie będzie. Zostaw też łapkę w górę, żeby pokazać mi, że warto nagrywać więcej ciekawych materiałów. Zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić informacji o żadnych nowych filmikach, materiałach, a my widzimy się już w środę, kiedy podsumuję pierwszy tydzień nauki niemieckiego. Do zobaczenia!